No hejka, tutaj Dorota i zapraszam Was na taki luźny dzień ze mną. Dzisiaj mamy 1 listopada. Ja jestem w Krakowie, miałam jechać do domu rodzinnego, ale stwierdziłam, że te korki po prostu nas zabiją, więc zostaliśmy w Krakowie i mamy dzisiaj, słuchajcie, 17 stopni. Wróciliśmy właśnie z porannego spaceru, umyłam wafelsona. Byłam w samym takim miśku i nawet w momencie, gdy byłam w takim słońcu, było mi w nim za gorąco. Więc chciałabym na pewno iść na rower, ogarnąć takie rzeczy, których nie miałam czasu ogarnąć od x czasu, bo ostatnio w te weekendy miałam właśnie albo studia, albo jechałam do domu rodzinnego, a ten weekend mam taki wolny, wolny. Chciałam też dzisiaj iść na jogę, ale nie ma dziś nigdzie zajęć, więc pójdziemy na nią pewnie jutro, ale nie wiem, czy będę Wam nagrywać takiego całego weekend vloga, czy po prostu takiego daily vloga. Wytestujemy taki format właśnie takiego daily vloga i zobaczymy, jak to się sprawdzi. Że dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o czymś takim. I co? Ja lecę robić self-care, zabieram oczywiście Was ze sobą i potem będziemy się brać za śniadanie, ale muszę Wam powiedzieć, że nie mam pomysłu jeszcze, co zjeść. Mam z jednej strony ochotę na takiego jajo tosta, taki ala jajo chlebek z awokado i serem w środku, ale z drugiej strony jadłam właśnie tosty wczoraj na kolację i nie wiem, czy chcę jeść dwa, jakby wiecie, podobne posiłki z rzędu, czy nie zrobić sobie czegoś takiego dzisiaj giga właśnie cozy jesiennego i wykorzystać, jak pięknie świeci to słoneczko, albo w ogóle nagrać Wam jakiś przepis, bo nie nagrywałam Wam przepisów takich ładnych na Instagrama od nie wiem kiedy i powiem Wam, że troszkę za tym tęsknię, ale nie mam do tego warunków, bo nie mam zbyt jasnego mieszkania i zwykle, gdy są godziny, wiecie, słońca w nim, to ja jestem po prostu w pracy, a weekendy tego czasu nie mam niestety aż tyle, no ale bardzo bym chciała do tego wrócić, ale nie wiem, może kiedyś. Kto jest ze mną od tego czasu, to po prostu wow, bo ja nagrywałam tak intensywnie przepisy na Instagrama, kiedy to było? Jak ja jeszcze chodziłam do liceum i potem jeszcze na pierwszym roku studiów moich pierwszych nagrywałam, czyli w sumie to nie aż tak dawno, ale takie 2-3 lata, 4 może wstecz. No trochę już czasu od tego minęło. Nie przeciągam, lecę sobie robić skincare i w tym czasie się namyślę.
Wymyśliłam właśnie, co zjem na śniadanie i jest to coś, o czego istnienie po prostu totalnie zapomniałam, czyli słuchajcie, tosty francuskie. Nie jadłam tostów francuskich ze 100 lat, a ja uwielbiam i kiedyś jadłam bardzo, bardzo często. Mam sobie do nich takie pieczone śliwki w airfryerze, już właśnie muszę tam zmontować airfryera, bo wczoraj był myty. Wyjęłam sobie brioszkę, bo miałam jeszcze w zamrażarce. Mam, że ja lubię mieć zamrożone pieczywo, bo szczerze mówiąc my je zjadamy na bieżąco, mimo tego, że tam jest tego bardzo dużo. No bo zwykle co jem na śniadanie kolejnego dnia wymyślam sobie o godzinie 22 wcześniejszego dnia i wtedy, gdy mam ochotę na kanapkę, to wiecie, nie kupiłabym tego chleba, a tak to po prostu wyciągam go z zamrażarki, on przez całą noc sobie rozmarza, potem ja sobie go lekko, tak wiecie, tostuję zawsze na patelni i smakuje dosłownie jak świeżo upieczony, także polecam Wam patent z mrożeniem chleba, ale pokrojonego właśnie, bo jak mrozimy, wiecie, taki albo cały bochenek, albo połówkę, to zawsze będzie, wiecie, tak zostawało. Ja mrożę w kromeczkach i wyciągam po prostu zawsze tyle, ile potrzebuję i to jest dla mnie totalny game changer, także odmrażam sobie już brioszkę. Zrobię chyba to w mikrofalówce, bo już jestem bardzo głodna i nie wiem, co sobie zrobimy jeszcze do picia, ale chyba najpierw herbatę, a maczę wypiję sobie później, bo dzisiaj jest taka idealna pogoda na maczę. Myślałam o hojiczy, bo dawno w sumie jej nie piłam, ale ostatnio jak jest takie słońce, to piję maczę i mam na nią giga ochotę właśnie jak tak świeci słońce, bo dla mnie macza jest, wiecie, takim czymś, co mi się kojarzy z latem, słońcem i niech tak zostanie. Przyciągniemy więcej słońca tej jesieni dzięki piciu maczy, więc pijcie maczę razem ze mną. I słuchajcie, jest takie piękne światło, ja Wam pokażę zaraz, bo Wy tego nie widzicie, co tutaj się dzieje, ale bardzo mi brakuje takiego światła na co dzień, bo jak wychodzę z tego mieszkania, to tu jest ciemno, wracam i jest ciemno. I przez to w weekendy zwykle w sumie też jak mam uczelnię, to wychodzę w tych godzinach, w których jest słońce. Albo jak jestem w domu, to go nie ma. Więc cieszę się jak głupia po prostu z tego, że dzisiaj tak pięknie świeci i już Wam to pokazuję, bo się nie mogę napatrzeć. I jeszcze ściągnęłam teraz płatki pod oczy i polecajka dla Was. Ostatnio takim moim właśnie kosmetycznym, że tak powiem, ulubieńcem. Ten krem twarzy z La Roche-Posay, jest on przecudowny. Ja akurat mam cerę normalną, ale on świetnie się sprawdza przy cerze suchej. Nie mam dzięki niemu żadnych, wiecie, takich suchych skórek na twarzy. On niby jest gęsty, ale na twarzy nie ma tego uczucia takiego, wiecie, lepienia, ciężkości, tylko bardzo fajnie się wchłania i zostawia fajny feeling na twarzy, także polecajka. Screenujcie sobie, bo naprawdę Wam bardzo, bardzo polecam. A w sumie tak jak jesteśmy przy kosmetycznych polecajkach, to mam jeszcze jedno takie moje odkrycie, tylko testuję dopiero od 2 dni, ale myślę, że już je Wam mogę śmiało pokazać.
To masełko z Routines to jest chyba najlepszy produkt do demakijażu, jaki, słuchajcie, miałam w życiu. I to nie jest współpraca, chociaż bardzo bym chciała, żeby to była <laughs> współpraca, ale naprawdę nigdy demakijaż nie był dla mnie tak przyjemny, jak w ciągu tych 2 dni, bo ja zawsze po demakijażu miałam całe czerwone, załzawione oczy, albo jak zmywałam olejkami, to wiecie, było takie uczucie takiej brudnej wręcz skóry, bo ja do tej pory najczęściej używam w sumie takiego olejku z Mi, który jakby też lubiłam, ale to uczucie, wiecie, takiego oleju na twarzy po demakijażu, no jest takie troszkę męczące, nie ukrywajmy. W ogóle nic Was nie widzę, bo nie mam okularów. Naprawdę ma mega fajną konsystencję, bardzo przyjemny zapach i świetnie zmywa wszystko. Tusz do rzęs też, ja największe problemy zawsze miałam z tuszem do rzęs, więc myślę, że mogę Wam szczerze polecić, a teraz idziemy już naprawdę robić śniadanie. Biorę się za montaż dla Was. Zrobię sobie jeszcze taką ekspresową jogę i idę na rower. Prawdopodobnie już, słuchajcie, ostatni w tym sezonie. Chociaż cały kolejny tydzień ma być 12 stopni i słońce, ale dzisiaj jednak to 17 na rower jest idealne i wiem, że w ciągu tygodnia nie uda mi się pójść na rower, bo jak wracam z pracy, to jest już ciemno i zimno. Także dzisiaj chyba jest ostatni dzień na skorzystanie z tej pogody. Wróciłam z roweru, wzięłam sobie taki szybki, odświeżający prysznic i z planów na dzisiaj chciałabym jeszcze trochę ogarnąć mieszkanie, ale nie chcę robić tego wszystkiego tak, wiecie, naraz i być potem taka padnięta, tylko zrobię sobie to tak etapami i najpierw wytrzemy sobie właśnie kurze tutaj w salonie, potem zrobię sobie przerwę na albo obiad, albo maczę, jeszcze nie wiem, wyjdziemy Hudsonem i po powrocie skończę, bo nie chce mi się marnować, że tak powiem, tego czasu, gdy jest jasno na sprzątanie przykładowo łazienki, do której to światło dzienne w ogóle nie wpada. Chcę jak najwięcej, wiecie, przebywać przy tym świetle dziennym. Jak mówiłam, najpierw chcę ogarnąć ten salon, więc to robimy.
Ogarnęłam już kurze, wytarłam fronty i bierzemy się chyba za obiad, a robimy dzisiaj taki mega klasyczny makaron, na który mam ochotę po prostu od tygodnia i to nie jadłam tego dania mniej więcej, nie wiem, może nawet 2 lata, bo będzie to taki klasyk, czyli szpinak, pieczarki, indyk w takim jakby sosie, wiecie, śmietanowym, bo została mi śmietana 30 jeszcze z sortu, więc bierzemy się za robienie. Taki ekspresowy obiadek, ale mega comfort food. Jeszcze niestety nie mam tagliatelle, a najbardziej bym zjadła to, wiecie, z takim tagliatelle, ale takim najlepiej jeszcze świeżym, nie takim suszonym ze sklepu, tylko takim kupionym w jakimś włoskim sklepie, ale to takie już tylko moje marzenia. Wydaje mi się, że mamy penne albo kokardki z Lubelli, więc też ujdzie. Wróciliśmy ze spaceru, więc pora na maczę. I powiem Wam, że zaczęłam właśnie tą trzymać w lodówce, bo maczę ogólnie powinno się trzymać w lodówce, a ja zawsze wolałam trzymać w moim koszyczku, takim eleganckim maczowym, bo mam tutaj już wszystkie rzeczy do maczy. Do tej pory właśnie trzymałam tak, ale powiem Wam, że faktycznie widzę, że one się robią takie jakby mniej zielone, więc stwierdziłam, że ta, skoro jest ceremonialna, to będę ją trzymała już w tym woreczku w lodówce, bo nie chcę, żeby ona straciła ten kolor, bo ma ona naprawdę przepiękny zielony kolor. Mega polecajka w ogóle tej maczy. To jest Nomads, tak, to jest Nomads i kupicie ją chyba tylko online. Nie widziałam nigdzie stacjonarnie, w żadnej kawiarni, także polecajka, w sumie ją dostałam na urodziny i jest pyszna. Także robimy maczę. Odzywam się już do Was po kąpieli i mam dla Was w sumie kolejną kosmetyczną polecajkę. Ja rzadko tutaj w ogóle poruszałam, wiecie, takie kosmetykowe tematy i napiszcie, czy chcecie w sumie takiej więcej, czy nie. Nie wiem, z czego to wynikało, że praktycznie nic takiego tutaj nie było, ale pokażę Wam moje ulubione kombo właśnie, takie, wiecie, wieczorne, jesienne, do mycia się. Nie zaskoczę Was, że to będzie Rituals, na którego punkcie mam ostatnio obsesję. Byłam największą przeciwniczką, totalnie nie rozumiałam fenomenu, a odkąd wytestowałam, To się zakochałam. Ja ogólnie mogę się myć tylko właśnie Ritualsem i Bambino. To są dwa jedyne kosmetyki do mycia, które mnie nie uczulają, bo po innych normalnie mam ochotę się, wiecie, zadrapać. Swędzi mnie skóra i mam wrażenie, że jest taka wysuszona, ale już dobra, pokazuję Wam, co ostatnio jest moim ulubieńcem. Ja stałam się fanką tej limitowanej serii beżowej, złotej, whatever. Ona jest taka mocno waniliowa, może nawet nie i waniliowa, ale to jest więcej takich nut właśnie drzewa sandałowego, ale pachnie ona tak, że tak powiem, dosyć bogato i bardzo fajnie się czuję, jak się nią umyję. I mam jeszcze krem właśnie z tej serii do ciała i wiecie, jak umyję się tą pianką, nałożę sobie tamten krem, to po prostu czuję się jak milion. Co prawda krem jest w takim słoiczku, ja nie wolę kremy z pompką, no ale nie można <laughs> mieć wszystkiego. I tak całkiem przyjemnie się go rozprowadza, on ma też takie drobinki i naprawdę świetnie nawilża. I ten vlog prawdopodobnie będzie zbliżał się już ku końcowi, to już się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo, jeśli dotarliście do tego momentu. Zostawcie coś po sobie, jakiś komentarz, łapkę w górę, zasubskrybujcie, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, bo to bardzo motywuje do działania. Tym bardziej teraz, gdy ja mam naprawdę mało czasu i tego YouTube'a robię często dosłownie po nocach. Otworzę trochę drzwi, żeby nie było żadnego echo, chociaż i tak prawdopodobnie jest. To naprawdę takie małe rzeczy dużo znaczą, motywują, dają mi znać, że jesteście prawdziwymi ludźmi, że żyjecie, że to oglądacie. Także ja Wam pewnie pokażę jeszcze jakieś takie wieczorne szociki, ale w tym momencie już Wam bardzo dziękuję za obejrzenie i się z Wami żegnam. Pa, pa!